Cześć, to OSOMagic, witam Was ponownie na moim kanale. Mam tu na stole kilka rzeczy. Pudełko drewniane. Przykrywkę teraz przykryję. Kieliszek. Chusteczka, jeszcze biała kartka. Teraz chusteczkę włożę do kieliszka. Dobrze uwiję, żeby nie wypadło. Próba generalna. Czy wypadła dobrze? Nie. Nie wypadnie. Jeszcze, o. Nie powinno wypaść. Nie. Teraz owinę kieliszek z chusteczką w ten papier. Dobrze skręcę. O. Uwaga. Rozkręcamy. Kieliszek jest pusty. Zobaczymy tutaj, co, ma, co, co my tu mamy. Co tu jest? Chusteczka. No cóż, jeżeli były jakieś pytania odnośnie tej sztuczki, zapraszam do komentarza na Facebooku, link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko, cześć.